Witajcie, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak za pomocą płytki naciskowej, jednego tłoka i jednych drzwi zrobić bardzo prostą pułapkę. Najpierw kopiemy dół na dwa klocki. Tu rozwalamy jeden, stawiamy tu tłok. Tu drugi, tu wychodzimy. Ta przestrzeń ma być wolna. Jednego tak i tak. To też jakoś zamurujemy. Teraz bierzemy jeszcze jeden klocek. Kładziemy go tu, tu drzwi, a tu płytkę naciskową. Ktoś będzie myślał, że jak staniesz na płytkę naciskową, po prostu drzwi się otworzą. Ale tak nie będzie, wpadniesz do dołu. Zaprezentuję. Dziękuję, do widzenia, subskrybujcie.